Cześć, tu anterth i zapraszam na wspólną grę w One Late Night. <clears throat> Jest to chyba dość nowa gra. Eee, horror oczywiście. Generalnie główny bohater zostaje na noc w pracy, żeby nadrobić zaległości i dzieją się tam straszne rzeczy. Jak to w pracy. Jakieś nadprzyrodzone moce atakują. Cholera wie, co się dzieje generalnie. Okej. A, śpimy w pracy. A to znam akurat. <laughs> O, ludek Androida. L G. Przekonująco. Zobaczmy, co tu się dzieje. O, gra wygląda całkiem przyzwoicie. Dobra, co tu robimy? Press N one to show. Oj. Czyli steruję myszą, przerzucam spacją, shiftem short sprint, hiding, o to się może przydać. Stand close to desk or centered corners while looking at the press. Aha, okej. Dobra. To generalnie już wiem, o co chodzi. O, piękna pogoda. A coś się drukuje? Okej. Widzę, że gość się stresuje. To nie ja. Wychodząc nawet z pokoju. Przez to ja też się stresuję. Robert's Office i co dalej? Spacja, okej. Gdzie jest Robert? Ojej. Jednego dnia tu był, a później zniknął i przestał przychodzić do pracy. To wejdźmy. Nie, nie wejdziemy do niego. I B M, okej. To już nie jest L G. Oczywiście wyjście ewakuacyjne zamknięte. Jest i kuchnia. O, pora wracać do roboty. Wszystko idzie dobrze póki co. Do momentu, w którym nie zacznie się piekło. Kierownik przyjdzie zobaczyć, czy pracuję, czy się obijam. O, już się stresuję.
I see you. I w tym momencie dostałem S M S a. Kiedy to napisałem? No ciekawe. Username. A. Me. Password. Echelon. Super po prostu. Mhm. O, mogę zapisać grę. Dobrze, przynajmniej jak zginę, to nie będę musiał jeszcze raz sobie robić kawę. Nie, chcę włączyć radio. Jak to zrobić? Chyba się nie za bardzo przejąłem tym napisem. Dobra, jak stąd wstać? Okej. No i co? Co, mam wyjść tam? Na cholerę bym chciał to robić. O, mam broń. To bicie serca. Hello? What the... Na cholerę ja tu idę? Łazienka. No oczywiście. Ha, ha, ha. Dobra, nie jest ciekawie. Okej. Lekkich dreszczy dostałem. <clears throat> The fuck was that? Czy to nie jest wystarczający powód, żeby stąd spadać? Może tędy wejdę?
Płyty, stary monitor, gaśnica, gaśnica, może się przydać. Ale chyba się nie da jej ruszyć. O, czemu oni mnie tu zostawili? No, tu byłem. Przy Windowsie też byłem. Tu chyba nie byłem jeszcze. O. Uh, I done some research. O, światło. Może ją osłabić. Nie. Okej, to chyba tego szukałem cały czas. O kurde, przestraszyłem się swojej kurtki. To nie było fajne. O kurde. Ktoś tego będzie używał? The fuck was that? Znowu drukarka się odzywa. O, coś jest w toalecie. Haha. Dobra. O, klucz do pokoju Roberta. A w drugiej? The fuck was that? A, nie mogę z niej skorzystać. Okej, najpierw odsuwane krzesła, które teraz są przysunięte. A teraz telefon. To ten? Dobra. Nie, to tu. W końcu. Pomoc. Gdzie on dzwoni? Brzmi jak ten, ale nie da się go odebrać. Fuck was that? Wcale nie chcę tu być. Okej. Robert. I hear her knocks on the door. She's coming closer. A ghost or a devil. What the fuck? Nie mogę zapalić światła?
Eee, mi? Nie. Abyss. Robert. A, może z duże. Jest, Robert, password. Eee, debil? Nie. Też po trzech. O, dzwoni telefon. Nie, nie chcę się chować. Przynajmniej nie na razie. To u mnie, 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 u mnie. Tak, to u mnie. You see me? Ugh. Ktoś mnie podgląda. Dyrektor dzwonił, że mnie widzi. Dyrektor już mnie skontrolował, wie, że jestem w pracy. No to teraz... What the fuck? A on wciąż nie chce iść do domu? The fuck? God damn it! Dobra, zamk- posprzątajmy tutaj. Ten duch jest strasznie niemiły. Widziałem to, ale najpierw posprzątam. Uff. Balonik z intra. No jest bardzo zachęcający. Po prostu trzeba tam podejść, tak? Przebiję cię moim długopisem. Tu się coś na pewno stanie. Jeszcze te drzwi się dziwnie otwierają. The fuck! Okej. Ręka mi się spociła. Co to było? Mogę już stąd wyjść? Co za kretyn, wybij to okno. O, tu jest coś. Jakaś kartka. Dobra.
Light is your friend. No to zapalmy. O, latarka. Jeszcze tylko baterie są potrzebne. Skoro mam już latarkę, to zaraz... Zaraz nie będzie prądu pewnie. I wtedy zacznie się rzeźnia. Idziemy szukać baterii. A! A! Co za suka. Uciekamy! Tak, biegnij szybciej. Ja pierdolę. To było straszne. Tu nie ma baterii. A może nie? Są. Haha. Już po tobie. Ale czemu stała w oświetlonym pomieszczeniu? Nie. O, chyba się zawiesił. I lewituje. Niedobrze. O, kolejna bateria. Więc potrzebowałem dwóch. Czy może jeszcze więcej? No dobra. Raz się żyje. Czy jesteś za drzwiami? Jeśli tak, to się załamie. O. No jednak nie. The fuck. Kolejny brzydol. Skoro i tak mnie widzisz, z czym masz problem? O, jest i bateria numer trzy. To pomieszczenie. The fuck? Chowaj się. Tam stała suka. Przy drzwiach. To już się staje powoli nudne. To by znaczyło, że w tej grze nie można... A!
Co za suka. Tylko żeby nie stała za drzwiami. Wygląda ok. Fuck you want. No. Tak to się robi. To już wiem. To od czego klucz? Emergency key. Dopiero teraz? Spierdalamy stąd. Idziemy. Biegnij, no. A! God damn it! Uciekaj! Sprintuj do tego wyjścia! God damn it. I co, ciemna klatka schodowa? Co się stało? No, chyba sobie żartujesz. Gdzie jest moja latarka? To się źle skończy. Ja to wiem. To się musi źle skończyć. Wracamy do wyjścia. Walę ten telefon. Jest zajęta dzwonieniem. Okej. To trochę nie fair. Czyli co? Że muszę to odebrać? Twórcę wydranie. Okej. Znowu się wystraszyłem mojej kurtki. Co? She won't let you leave. Aha, czyli to miałem odczytać. Czy ta świeczka się zapaliła? Znaczy... A candle. Yeah.
Tak. Oczywiście. Dobra. Wiecie co? Poddaję się. Nie wiem, co dalej zrobić w tej grze. Jeśli ktoś chce w nią zagrać, to zapraszam. Bardzo fajno nie wyglądają tekstury. Jest zajebiste udźwiękowienie. Trochę jest za bardzo pomieszana kwestia tego, co zebrać, w jakiej kolejności. Myślę, że najlepiej usiąść za jednym razem do tej gry i wszystko przejść, po prostu szukając po kątach za każdym razem, może coś się akurat znajdzie. Zatem twórcy odwalili kawał dobrej roboty. Ja wam dziękuję za oglądanie i jakby co, może kiedyś dokończę tę grę, kto wie. Zatem dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!